Cześć, witam Was bardzo gorąco ze studia radiowego Polskiego Radia Zachód, gdzie na co dzień również pracuję. Jakiś czas temu w jednym z odcinków zapytałam, czy chcielibyście, abym podzieliła się z Wami kawałkiem mojej radiowej pasji. Dostałam mnóstwo pozytywnych odpowiedzi, za które serdecznie Wam dziękuję. I dzisiaj startujemy z serią podcastów, w których będę zapraszać specjalistów oraz innych ciekawych gości i rozmawiać z nimi na tematy, które Was interesują lub bezpośrednio dotyczą. Bardzo bym chciała, abyście pod każdym z filmów zostawiali komentarze, zadawali pytania, czy podsuwali tematy, które Was nurtują i o których chcielibyście po prostu posłuchać. Zacznijcie pisać już teraz, a ja na sam początek biorę temat związany ze szkołą. Posłuchajcie. Moim gościem jest pani Gabriela Podgórna, pedagog, psycholog, socjoterapeuta. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Początek roku w nowej szkole jest stresujący dla wszystkich. Dla każdego to duży stres, spore wyzwanie, wielkie przeżycie. Wchodzimy w nowe środowisko, chcemy zrobić jak najlepsze wrażenie. No i pojawiają się obawy. Czy sobie poradzę? Z kim będę chodzić do klasy? Z kim będę siedzieć w ławce? Czy zostanę zaakceptowany, zaakceptowana? W jaki sposób można się do tego przygotować?
Moim zdaniem najłatwiej to po prostu powiedzieć sobie, że szkoła to jest fajna zabawa, miejsce, gdzie można się dobrze bawić, poznać nowych ludzi. Jest wyzwaniem, ale też możemy korzystać z doświadczeń przedszkola, szkoły podstawowej, naszych relacji z naszymi kuzynami, siostrami, kimkolwiek, tak? Ważne jest, żeby nie bać się jej i nie bać się nowych ludzi.
No właśnie, a jeżeli jednak jest z tym problem, dzieciaki są nieśmiałe, czy my jesteśmy nieśmiali, no i ciężko nam wejść w to nowe środowisko, przekroczyć ten próg nowej szkoły. To co nam może pomóc? Bo ja słyszałam na przykład, że dobrze jest się uśmiechać, bo osoby wesołe, uśmiechnięte są lepiej postrzegane.
Oczywiście są to pewne triki, tak, społeczne. Nazywa się to manipulacją lekką społeczną. Jest to bardzo dobre, ale jest to bardzo ważne w szkole podstawowej, tak, nauczyć się cieszyć. Problemem jest tylko to, że jeżeli będziemy sztuczni, to inne dzieci, inni nasi rówieśnicy będą wiedzieli o tym.
Szybko to zauważą.
Szybko to zauważą. Myślę, że jeżeli jesteś osobą nieśmiałą albo troszeczkę boisz się szkoły, to dobrze zacząć od takiego małego treningu, na przykład podejść do grupy, która ze sobą rozmawia i sobie postać przy nich. Zacząć się uśmiechać. Później za jakiś czas powiedzieć coś. Nie bać się tego.
Następnie można, nie wiem, z następnym takim treningiem, małym kroczkiem w treningu jest to, żeby zacząć z nimi na przykład rozmawiać o rzeczach, które ciebie interesują, zainicjować rozmowę. Myślę, że metoda małych kroczków wchodzenia w grupę w takiej sytuacji jest lepsza, tak?
Mhm.
Bo można przeczytać poradniki, nie? I zrobić taka, uśmiecham się, tak? Mam wybrany i zaplanowany <laughs> temat. Ale niestety w rzeczywistości to za często nie działa.
No tak. Chyba że wyrobimy w sobie takie pozytywne nastawienie. Rzeczywiście, no mam tego stracha, ale to jest coś nowego, powinno być coś fajnego.
Wyzwanie.
Tak, z pewnością jakaś osoba przypadnie mi do gustu. Nie wszyscy z pewnością będą, nie wiem, negatywnie do mnie nastawieni, bo dlaczego? Przecież wiele osób jest w takiej samej sytuacji jak ja.
I dokładnie. Jeżeli do tej pory byłem z innymi kolegami, miałem innych kolegów, to dlaczego teraz ma być inaczej?
A czy na każdym poziomie zmiany szkoły i środowiska jest podobnie? Czy to na przykład, nie wiem, poziom podstawowy różni się trochę od poziomu liceum i wyżej?
Myślę, że różni się, ponieważ szkoła podstawowa ma to do siebie, że część dzieci chodzi do przedszkola, więc już ma jakieś swoje doświadczenia socjalizacyjne, a część dzieci tak naprawdę jest wychowywana w domu. W tej chwili możemy sobie pozwolić na to, żeby jakby nie dawać dzieci nie pozwalać dzieciom chodzić do przedszkola. I kiedy przychodzą dzieci do pierwszej klasy, to tak naprawdę ich doświadczenia socjalizacyjne są zupełnie różne. A więc niektórym dzieciom jest łatwo, bo już były, albo przychodzą z grupą swoich kolegów, więc tym bardziej jest im łatwo. A niektóre dzieci przychodzą właśnie z takiego domu, gdzie były zaopiekowane, były bardzo szczęśliwe, ponieważ dorośli byli na nich bardzo mocno skupieni. I teraz przychodzą do klasy, gdzie nie są sami, jest kilkanaście osób i osoba dorosła nie jest w stanie dać im tyle uwagi, na ile by potrzebowali w tym pierwszym czasie.
No właśnie, tutaj nasunęło mi się też coś takiego, że jak pani wspomniała, te dzieci są bardziej zaopiekowane, jeżeli na przykład nie chodzą do przedszkola, nie doświadczyły jeszcze tej bliskości innych osób i nowego środowiska i są przekonane, że są wyjątkowe, bo zazwyczaj tak traktujemy swoje dzieci. Wszystko robisz najładniej, wszystko robisz dobrze, a tu nagle takie zderzenie. Szkoła, są inni, może lepsi. Oj, okazuje się, że jednak nie rysuję najładniej, <laughs> nie czytam najlepiej. I jak w takiej sytuacji?
Myślę, że tutaj dużą pracę wykonują rodzice i nauczyciele, tak?
Mhm.
Jeżeli te dwie grupy będą współpracować, na przykład nauczyciel zobaczy, że dziecko jakby nie radzi sobie z frustracją związaną z tym, że nie jest najlepsze, tak, nie jest wyjątkowe, to dobrze by było, żeby porozmawiał z rodzicem i żeby ustalili wspólny front, jak mu pomóc, tak? Zawsze można skupić się na zasobie, tak? Nie jesteś najlepszy w tym, ale popatrz, jak dobrze ci idzie w tym, tak?
No właśnie, poszukać tych dobrych stron w innych dziedzinach.
Dobrych zasobów, tak?
Mhm.
Każde dziecko je ma.
Czyli tutaj jest bardzo duża rola nauczyciela i rodzica, i współpraca również.
I rodzica. Rodzica wcześniej, tak, żeby jakby nie doprowadzać do sytuacji, kiedy dziecko będzie czuło się bardzo mocno wyjątkowo.
Mhm.
Oczywiście poczucie własności jak najbardziej, ale nie to, że jest najlepsze we wszystkim, ponieważ w tym momencie poziom frustracji może być zbyt duży dla takiego dziecka małego, tak? Bo w jakimś sensie kończy się jakiś jego świat i jest całkowicie zagubione w grupie kilkunastu osób, swoich rówieśników, którzy nie zawsze są mili, sympatyczni i przyjemni.
Mhm. No właśnie, to też jest taka ważna nauka dla wszystkich młodszych i starszych. Trzeba wiedzieć, że ludzie są różni. Koledzy i koleżanki też są różni, mają różne humory, nie wszyscy są mili.
I to jest następna lekcja, której się uczymy w szkole, że ludzie są różni i warto nauczyć się ich akceptować i szanować. Przeważnie wynosimy to z domu, tak, że jesteśmy uczeni, że są różni, są różni ludzie, tak, ten może być gruby, chudy, wysoki, niski. Jeżeli dziecko ma takie spojrzenie, taki światopogląd wyrobiony jeszcze przed jakby wejściem w grupę rówieśniczą, to jest mu o wiele, wiele łatwiej, tak? Ponieważ jest elastyczny, nie dziwią go pewne rzeczy, tak? Jeżeli jeszcze do tego dojdzie wyrobione poczucie własnej wartości, a więc on wie, kim jest, tak? Że mamusia, tatuś go kochają, że babcia za nim przepada, tak? Że jak coś się będzie działo, to może się z nimi podzielić, to w tym momencie to jego poczucie bezpieczeństwa będzie wpływało na to, że jeżeli przestanie sobie radzić albo będzie jakiś taki moment kryzysu, to on pójdzie do osoby dorosłej i poprosi ją o pomoc. To jest bardzo ważne.
Właśnie. Tutaj też nasunął mi się taki punkt dotyczący nauczyciela, żeby jednak nie bać się tej osoby prowadzącej, bo czasami jednak myślę też już o jakichś takich, o starszych dzieciach albo o młodzieży, mają kiepskie doświadczenia z tymi nauczycielami i nie chcą im powierzać swoich obaw i problemów. Jak to przeskoczyć? <laughs>
To jest trudny temat, tak? Ponieważ tutaj mówimy o tym, że jest pewna grupa osób, tak? Grupa pracownicza, w której są jednostki, które bardzo lubią swój zawód i te, które nie lubią. Tak jak w każdym zawodzie. To znaczy, to jest moje doświadczenie, że w każdej szkole można znaleźć nauczyciela, który jest pasjonatem swojego zawodu.
Bardzo często takimi osobami są WF-iści, nie wiem, plastycy, ludzie, którzy są mocno otwarci na innych i lubią być ze swoimi uczniami.
Właśnie i uczeń wtedy też zdecydowanie będzie lubił spędzać czas na takiej lekcji.
Zdecydowanie, zdecydowanie.
No to
Nawet jak nie lubi przedmiotu, to będzie lubił chodzić tam.
my dorośli bardzo często kiepsko wspominamy też swoje pierwsze dni ze szkoły, stąd też pewnie ten temat. Skąd to się bierze? Dlaczego tylu z nas ma jednak kiepskie wspomnienia? Jak temu zaradzić albo jak właśnie uprzedzić swoje dzieci, żeby miały co wspominać z lepszej strony niż my na przykład?
Myślę, że to jest związane z tym, że kiedy my chodziliśmy do szkoły, przynajmniej ja, to ogromny nacisk był kładzony na to, żeby być posłusznym w szkole, osiągnąć ogromne sukcesy, a więc być bardzo dobrym, tak, i żeby po prostu być najlepszym. I jakby zapominano o tej sferze, że szkoła dla takiego na przykład nastolatka to nie są oceny i przedmioty, ale przede wszystkim relacje. I kiedy wchodziliśmy do szkoły, tak samo to była zupełnie inna szkoła, nie czarujmy się, tak?
To prawda.
Bo teraz w pierwszej klasie dzieci latają i mogą sobie chodzić i nie ma żadnego problemu, tak? Jest mniej stresu, ale wtedy było zupełnie inaczej. I nikt nam o tym nie mówił, tak? Nie mieliśmy świadomości. Po prostu było to jakby nienagłaśniane, a więc osoby, które miały z tym problem, tak naprawdę nie wiedziały, co z tym zrobić. W tej chwili jest zupełnie inaczej, tak? Jeżeli masz problem, możesz do kogoś powiedzieć, możesz z kimś porozmawiać, nawet anonimowo w internecie. To nie jest problem, żeby dowiedzieć się i uzyskać poradę, jak to zrobić. Wcześniej tak było. I myślę, że grupa rówieśnicza była o wiele, wiele silniejsza.
Mhm.
Tak? Nie było tyle indywidualizmu. Teraz, wtedy, jeżeli byłeś poza grupą, to naprawdę byłeś poza grupą.
Czyli teraz jest łatwiej.
Tak, troszeczkę.
Ale z drugiej strony też jest sporo innych problemów.
Zdecydowanie jesteśmy... Dzieci są zupełnie inne niż kilkanaście lat temu, więc nie ma czego porównywać, tak? No, zawsze sytuacja nowa będzie dla nas trudna.
Mhm.
Szkoła, pójście do szkoły jest zawsze sytuacją nową, jest wyzwaniem.
A ja chciałam jeszcze zapytać od strony rodzica, którym sama jestem. My, rodzice, dobrze wiemy, że pobyt dziecka w nowym środowisku szkolnym jest również dla nas samych bardzo stresujący, szczególnie jak wysyłamy swoje dziecko po raz pierwszy do szkoły. No a jak wiadomo, aby pomóc drugiemu człowiekowi, czyli naszemu dziecku, najpierw sami powinniśmy popracować nad sobą. Więc jak pomagać dziecku w szkole i jak jednocześnie nie generować problemów, będąc rodzicem?
To jest tak jak <laughs> może z pracą, tak? Jeżeli na przykład staramy się o pracę, która nas bardzo ciekawi, tak, to jesteśmy w stanie zrobić bardzo dużo. Tak samo jest z dzieckiem.
Jasne.
Jeżeli pokażemy mu, że szkoła może być ciekawa, że to jest miejsce zabawy, że to jest miejsce poznawania nowych rzeczy, dzieci są ciekawe, tak? To jest jakby ich natura, że jak są kryzysy, to wszędzie są kryzysy, tak? Nie ma miejsca, gdzie na przykład nie ma konfliktu. Ja przynajmniej nie znam takiego miejsca, gdzie na przykład, nie wiem, nie ma różnicy zdań. Jeżeli nauczymy ich właśnie takiej elastyczności, tak? I nie będziemy, myślę, że najważniejsze jest to, żeby nie dawać im swoich emocji negatywnych związanych z naszymi doświadczeniami związanymi ze szkołą, tak?
To jest chyba najtrudniejsze.
Nie. Tak. Ale kiedy popatrzymy na to, że kiedy pójdą do szkoły, to dowiedzą się wielu innych rzeczy, że ta szkoła jest ciekawa, że będą jakieś wycieczki, tak? Jeżeli sprzedamy im tą część, nie zapominając o tym, że mogą być trudne sytuacje, ale wtedy przyjdź do mnie albo pójdź do pani wychowawczyni i ona ci pomoże, to myślę, że stworzymy taką jakby otoczkę bezpieczeństwa, która pozwoli dziecku tak naprawdę w swoim czasie, w swoim tempie wejść w grupę.
Mhm.
Tak? Na pewno żadnej presji związanej z ocenami, bo to nie ma sensu.
No właśnie.
Tak? Myślę, że system duński nam pokazuje, że oceny za dużo nam nie dają, tak?
Wręcz przeciwnie, mogą też demotywować, nie?
Mhm. Bardzo mocno.
Tak, także no, mam nadzieję, że to się coraz bardziej będzie zmieniać u nas w szkole i zmienia chyba, nie?
Zmienia.
Szkoła to jest rzeczywiście wyzwanie. Czy zmiana szkoły, czy zmiana środowiska zawsze to jest wyzwanie, ale nasze życie jest ogólnie wyzwaniem, prawda? Czyli nie bać się.
Uczymy się tego.
Mhm.
<clears throat> Nasze dorosłe życie to wybory i wyzwania.
Dokładnie. I od tego jest szkoła, żeby nas przygotować do tego dorosłego życia. Dzięki temu możemy poznać wielu fantastycznych ludzi. A właśnie, a ci mniej fantastyczni też sporo mogą <laughs> wnieść w nasze życie i przygotować nas do późniejszych, może nie zawsze łatwych relacji w pracy, na które z pewnością też się natkniemy.
Przyjaźnie na całe życie. Dokładnie. Mhm.
Co jeszcze można podpowiedzieć przed tym rozpoczęciem szkoły?
<clears throat> Najważniejsza rzecz to myślę, że wzbudzić dziecku poczucie własnej wartości.
Mhm.
I to jest najważniejsze. Dzieci, które czują się bezpiecznie w domu, tak? Wiedzą, że rodzic jest przy nich, ale jakby nie kontroluje ich, tak? Nie dopieszcza ich, tak? Pozwala im na wybory. Takie dziecko, kiedy nawet coś się złego dzieje w szkole, reaguje spokojnie, spontanicznie i bardzo pewnie siebie. Przeważnie takie dzieci nigdy nie są ofiarami jakiejś agresji, ponieważ po pierwszej próbie są w stanie Pokazać swoim koleżankom i kolegom, że z nimi to nie przejdzie.
Bardzo dużo powiedzieliśmy o najmłodszych, o dzieciach, a jak to się ma, jeżeli chodzi o nastolatków?
Z nastolatkami jest troszeczkę inaczej, tak? Ponieważ sam moment rozwojowy to jest chwila, w której człowiek traci swoje poczucie pewności, tak? Zaczyna sobie wkręcać różne rzeczy, że nie wiem, jestem brzydki, jestem gruby, jestem chudy, w ogóle nie nadaję się do niczego. Przeważnie, tak? Ponieważ zmieniamy się, chcemy być perfekcyjni, jest to czas idealizmu. I zmiana w szkoły w tym okresie jest naprawdę bardzo stresująca, tak? Ponieważ mamy już świadomość tego, że będzie jakaś grupa. Właśnie zaczynamy sobie zadawać pytanie, bo jeszcze dzieci sobie nie zadają pytania, oho, czy mnie przyjmą, czy nie, ale tutaj już tak. Czy zostanę zaakceptowany? Czy na przykład, czy moje zainteresowania będą jakby ważne dla innych, tak? Czy będę gdzieś na zewnątrz? A więc nastolatkowie naprawdę z większym takim napięciem wchodzą do szkoły. Ważne jest tutaj to bycie sobą otwartym, tak? Pamiętaj, że zawsze masz coś, co możesz dać swojej grupie. Nie przejmuj się uwagami na temat tego, że nie wiem, że nie jesteś perfekcyjny, bo nikt z nas nie jest perfekcyjny, nie jesteśmy idealni. Bądź sobą, ciesz się i znajdź sobie ludzi, którzy myślą podobnie. Wtedy będzie ci łatwiej.
W takim razie podsumowując jeszcze słowo do osób nastoletnich, jak sobie radzić z tym stresem związanym z wkraczaniem w nowe środowisko?
Kiedy idziesz do szkoły, to myśl o tym pozytywnie, tak? Że to jest miejsce, gdzie możesz poznać nowych kolegów i przyjaciół i w twoim wieku już na całe życie. Druga rzecz, patrz na to, że patrz na te relacje jako na wyzwanie. Zresztą patrzysz na to w ten sposób. Pamiętaj o tym, że będą ludzie, którzy cię będą lubić i będą nie lubić. Tak samo jak ty. Na pewno wszystkich w klasie nie będziesz lubił, kochał i szanował, ponieważ tak się nie da. Kiedy będziesz koło ludzi, na których ci będzie zależało, to daj im znać o tym, że chciałbyś z nimi być. Bądź otwarty.
Ja dziękuję bardzo za ten temat, za rozmowę. Moim gościem była pani Gabriela Podgórna, pedagog, psycholog i socjoterapeuta.
Dziękuję.
Kochani, bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału. Teraz bardzo Was proszę o komentarze dotyczące dzisiejszego tematu. Jakie jest Wasze pierwsze wrażenie z rozpoczęcia nowego roku szkolnego? Jakie macie sposoby na przełamanie stresu, który się z tym wiąże? Piszcie też o czym, co w ogóle chcielibyście słuchać w kolejnych podcastach. Chętnie podejmę tematy, które najbardziej Was interesują. Do zobaczenia.